Cześć. Tym razem opowiem Wam o naszych rowerowych początkach. W którymś z odcinków wspominałem już, że jesteśmy osobami dojrzałymi, co zresztą widać, a nasze doświadczenie rowerowe jest niewielkie. No, wynika to z tego, że jazdę na rowerze zaczęliśmy dopiero w szóstej dekadzie naszego żywota, no, czyli bardzo późno. Od razu były to rowery górskie. Nie mieliśmy żadnego doświadczenia, bo w naszej młodości o góralach nikt nie słyszał. Jednak podświadomie ciągnęło nas w tym kierunku. Po co to w ogóle mówię? Mówię to dla tych, którzy się zastanawiają, czy jeszcze warto zaczynać, czy warto próbować. Uważam, że zawsze warto zaczynać, zawsze jest czas na podjęcie próby. Trzeba sobie znaleźć miejsce w rowerowym świecie, wybrać swoją niszę i ćwiczyć technikę jazdy. My do kupna rowerów podchodziliśmy kilkukrotnie i zawsze rezygnowaliśmy. Powodem tego były zajęcia w klubie fitness. Była to szalona jazda, pełna zabawy na rowerach stacjonarnych, co okazało się plusem w klubie, w realu było hamulcem. Patrzyliśmy na rowerzystów jeżdżących w mieście po ulicach i wydawało nam się, że jest to jakieś takie statyczne, no wręcz można powiedzieć, że nudne. Trwało to jeszcze jakiś czas, aż w końcu stanęliśmy w kolejce do kasy, żeby zapłacić za dwa piękne nowe rowery. No i byliśmy pełni obaw, czy my w ogóle umiemy jeździć. Każde z nas miało co najmniej 30-letnią przerwę. Choć podobno jak ktoś się raz nauczył, to już pamięta na zawsze. Jednak obawy były. Wieczorem postanowiliśmy zrobić test. No, jakoś pojechaliśmy. Może nie było szału, ale nie było też tragedii.
Początki były trudne. No, zakręty, strome zjazdy budziły w nas lęk. Każdy krawężnik stanowił dla nas zagrożenie. Wszystko to wynikało z braku umiejętności i z marnego doświadczenia. Pojeździliśmy trochę sami, okrzepliśmy i zaczęliśmy szukać towarzystwa na wspólne wycieczki. Trafiliśmy na ludzi z Gryfa. To jest bydgoski klub PTTK. Towarzystwo sympatyczne, ale jazda wolna, monotonna. Dokładnie to, czego się obawialiśmy. Nie nasz świat. Wracamy do jeżdżenia we dwójkę po lesie. Nabijamy kilometry, pasjonujemy się pokonywaniem dziennie 100 kilometrów, zamiast myśleć, jak to robimy. Trwało to do czasu, aż żonka wyłożyła się na stromym zjeździe. Wtedy dotarło do nas, że nie jest najważniejsze ile, ale jak się jeździ. Rozpoczynamy naukę techniki jazdy. Czytamy książki, oglądamy poradniki w necie i ćwiczymy.
It's easy. You just got to keep practicing. Practice, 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 practice.
Na własne potrzeby postanowiliśmy zbudować w lesie trasy do ćwiczeń. Oczywiście nie na dziko, wszystko omówione z leśniczym. Bandy, dropy, hopy zaczynają być naszym żywiołem. Szukamy też miejskich akcentów, a przede wszystkim schodów. To chyba najlepsze przeszkody do urozmaicania tras w mieście. Okazuje się, że ćwiczenia czynią cuda i w końcu osiągamy zamierzony efekt. Jazda daje nam tyle frajdy, że to już prawie jak narkotyk. Jak nie możemy poszaleć po lesie, to jesteśmy na głodzie.
Że systematyczne ćwiczenia przynoszą efekty, udowadnia żonka, która ze statecznej starszej pani przeistoczyła się w trochę szaloną rajderkę i odgrywa główną rowerową rolę w tym filmie. A ty kiedy zacząłeś? Jeździsz turystycznie, czy masz pociąg do bardziej ekstremalnej jazdy? Napisz o tym w komentarzu. Opowiedz, jak cieszysz się jazdą na rowerze. Dziękuję, że kliknąłeś łapkę i włączyłeś subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!